Cześć. Dzisiaj chciałbym z Tobą omówić temat narzędzia, jakie w firmach powinno być wykorzystane i wręcz musi być wykorzystane. I to wykorzystanie sprawi, że będziemy mieć dużo lepszą konwersję w sprzedaży. Nie wiem, czy wiesz, ale ja zawodowo doradzam firmom z sektora MŚP w zakresie sprzedaży. Świadczę takie usługi jako interim sales managers, jako interim sprzedażowy i okazało się, że bardzo dużo moich klientów nie ma CRM-u. Ja tego zupełnie nie rozumiem, czyli nie ma takiego systemu do zarządzania kontaktami. Handlowcy pracują na Excelach, nikt tego nie uzupełnia, menadżer sprzedaży na to nie zwraca uwagi, jest jeden wielki, że tak powiem, Saigon. I teraz ja nie wiem, z czego to wynika, ale wszystkim moim klientom rekomenduję, żeby wdrożyć system CRM-owy. I teraz ja się pytałem, co sprawia, że nie macie tego systemu CRM-owego? I są jakby dwie obawy. Pierwsza obawa jest taka, że firmy i menadżerowie sądzą, że i tak z tego nikt nie będzie korzystał. I tak, panie Dawidzie, nikt nie uzupełnia CRM-u i tak dalej, i tak dalej. Albo że jest to drogie narzędzie, skala organizacji zbyt mała, a rozmawiam z firmami, które mają na przykład 10 milionów przychodu rocznie i nam Excel tak naprawdę w zupełności wystarczy, bo wdrożenie jest drogie i samo narzędzie jest drogie. Ja tego zupełnie nie rozumiem, bo na tą pierwszą obiekcję ja odpowiadam klientowi tak, czy pierwsza obiekcja jest taka i tak handlowiec z CRM-u nie będzie korzystał. I teraz oczywiście, że nie będzie korzystał, jeżeli nie zrozumie, że jest to dla niego ważne w pracy, że jemu to realnie pomaga zdobywać więcej klientów i mieć większą sprzedaż, przez co mieć wyższą pensję. Jeżeli on tego nie rozumie, no to jak ma wykorzystywać CRM? A druga rzecz jest taka, że ja bardzo polecam systemy CRM-owe, które są gotowe. W większości firm sektora MŚP nie trzeba mieć dedykowanego systemu CRM. Są systemy CRM, które są puzzlami i można sobie naprawdę bardzo ładnie dostosować do siebie taki system CRM. I koszt miesięczny dla jednego handlowca to jest między 100 a 250 zł. Ja na przykład miesięcznie. Ja na przykład korzystam z systemu Pipedrive. I teraz w skali, jak masz, nie wiem, 5 czy 10 handlowców, to nie są aż tak duże koszta, żeby w to nie zainwestować. I teraz w czym system CRM pomaga? Jak handlowiec może, że tak powiem, zrozumieć, w czym to może mu pomóc w pracy? Pierwsza rzecz jest taka, że nasza pamięć zawodzi i czasami w Excelu też nie wszystko zapisujemy. Natomiast w CRM-ie, jeżeli zapisujesz, jakie były konkluzje po spotkaniu, jeżeli zapiszesz, jaka była historia kontaktu z klientem i takie drobne rzeczy typu, gdzie był na wakacjach i to zapiszesz, że na przykład ostatnio dziecko było chore i też zapiszesz, I na przykład zapiszesz takie rzeczy, jakie są warunki zakupowe, czyli co się musi wydarzyć, żeby doszło do współpracy. Jeżeli to wszystko będziesz ładnie zapisywał do swojego CRM-u, tą całą historię kontaktu z klientem, to i nawiążesz do tego przy następnym kontakcie, to będziesz miał dużo większe szanse sprzedaży. I teraz, jeżeli na chwilę na przykład zachorujesz i przez miesiąc czy dwa nie będziesz się kontaktował z tym klientem, to Twoja pamięć jest zawodna. Natomiast zawsze będziesz mógł sobie do tego tematu wrócić, poprawnie korzystając, że tak powiem, z notatek CRM-owych. Czyli pierwszym jakby najważniejszą rzeczą używając CRM-a jest to, że znasz i pamiętasz, jakie relacje masz ze swoim klientem. To jest pierwsza istotna sprawa. Druga rzecz jest taka, że system CRM pozwala trzymać proces handlowy w ryzach. Czyli jak na przykład ja robię tak, wysłałem podsumowanie do klienta w poniedziałek i zapisuję do systemu CRM, że w środę mam się przypomnieć, zapytać, czy klient się zapoznał. Jeżeli na przykład moja usługa wymaga dostępu testowego do jakiegoś narzędzia i umawiam się z klientem, że zrobię to za tydzień, to mój system CRM przypomni mi, jak zapisałem, że za tydzień mam się przypomnieć w sprawie testów. Jeżeli do negocjacji mamy podejść wtedy, kiedy zarząd wróci na przykład z wakacji i wiemy, że to jest na przykład 4 września i system CRM, zapiszemy to do systemu CRM i przypomniemy się tego 4 września, czyli trzymamy ten proces w ryzach, to sprzedaż będzie dużo bardziej skuteczna. Ja zauważyłem, że handlowcy, bo ja też robię takie audyty sprzedaży, gdzie udaję potencjalnego klienta, to handlowiec wysyła mi ofertę i zupełnie o mnie zapomina. Nie przypomina się, nie trakuje procesu. Ja nie wiem, czy on nie pamięta, czy nie mają tego w standardzie sprzedaży. Ja zawsze rekomenduję moim klientom, żeby mieli to w standardzie sprzedaży, a system CRM pozwala trzymać proces w ryzach. I czasami jest tak, że klient chciałby kupić Twój produkt, ale po prostu nie jest dla niego to najważniejszy priorytet i wystarczy, żebyś się przypomniał zgodnie z tym, co ustaliłeś z klientem. Więc trzymanie procesu sprzedaży to jest druga wartość wdrożenia takiego systemu CRM. Trzeci aspekt jest taki, że w systemach CRM jest bardzo fajnie można sobie ułożyć etapy procesu sprzedaży. Czyli na przykład pierwszy etap to jest lead, drugi etap to jest umówione spotkanie, trzeci etap odbyte spotkanie, czwarty etap negocjacje i tak dalej. Jeżeli ja sobie widzę w CRM-ie wszystkie moje leady, że tak powiem, i na jakim są etapie, i na przykład widzę, że na etapie negocjacji mam 20 firm, to ja lepiej sobie układam priorytetyzację zadań mojego dnia handlowego, czyli zaczynam od tych, które są na ważniejszym etapie procesu sprzedaży, czyli Mimo że mam bardzo dużo leadów, system CRM od razu pokazuje mi: Dawid, skup się na rzeczach najważniejszych. Etap odbycia spotkania jest bardzo ważny, no bo nie można się spóźnić na spotkanie. Etap negocjacji czy jakiegoś kontraktu z klientem jest bardzo ważny, a na przykład jeżeli masz jakieś zimne leady i na przykład dział marketingu dał Ci leady i nawet jeżeli szybko do nich nie odzwonisz, bo skupiasz się na negocjacjach tam, gdzie jest domknięcie deala, to to jest dużo bardziej istotne. Czyli system CRM pozwala Ci lepiej ustalać priorytety swoich zadań. Kolejny aspekt jest taki, że jako handlowiec możesz zobaczyć, który element procesu nie działa dzięki systemowi CRM. Teraz dam Ci przykład. Załóżmy, że umawiasz sobie bardzo dużo spotkań handlowych. No jest to dobry wynik, ale odbywalność jest dość niska. I co to może oznaczać? Że coś jest nie tak z procesem między umówieniem spotkania a odbyciem spotkania. Na przykład klienci Ci często odmawiają, odwołują spotkanie fizyczne, albo jeżeli masz spotkania zdalne, to na przykład odbywalność masz tylko 10 czy 15%, czyli powiedzmy na 10 umówionych spotkań 1, 2 się odbywa. Pokazuje Ci to, że coś nie działa w procesie handlowym i trzeba zastanowić się, co zrobić, żeby odbywalność była lepsza. Kolejna rzecz, jeżeli widzisz w CRM-ie, że masz dużo spotkań handlowych, te aktywności handlowe się dzieją, ale jest mało sprzedaży, poniżej standardu u Ciebie, to może się okazać, że odbywasz spotkania, ale z nie tą osobą, która jest decyzyjna. Albo może nie robisz poprawnego kontraktowania i wtedy musisz się skupić na polepszeniu albo dotarcia do konkretnej osoby, która jest decydentem, albo robić dużo bardziej skuteczne same spotkania handlowe i kontraktowanie, które pozwala Ci szybciej domknąć sprzedaż. Czyli to Ci pokazuje, handlowcu, gdzie możesz, że tak powiem, wzmocnić swoje kompetencje handlowe. Czyli już Ci dałem kilka przykładów, dlaczego warto pracować na systemie CRM z perspektywy handlowca. Natomiast dla menadżera sprzedaży CRM jest podstawą działania. Bo po pierwsze, te systemy CRM-owe, o których mówię, to ja najbardziej rekomenduję CRM, który działa w chmurze, gdzie informacje wpisane przez handlowca od razu w trybie natychmiastowym widzisz w systemie i wtedy można zobaczyć dziennie, ile jest aktywności wykonywanych, ile odbyło się spotkań, ile jest umówionych spotkań z klientami odbytych, jaka jest konwersja sprzedaży i wtedy też widzisz, który etap procesu sprzedaży nie działa, który menadżer najlepiej Ci performuje. A trzecia rzecz, najgorzej jest, jeżeli handlowiec ma wszystko w głowie, rezygnuje z pracy, wybiera innego pracodawcę i cała wiedza idzie do innej firmy albo z tym handlowcem. Jeżeli masz system CRM, no to wszystko jest to zapisane i wtedy można szybko wdrożyć kolejnego handlowca. Dla mnie to jest dziwne, że tych CRM-ów nie ma w polskich firmach albo rzadko kiedy się to zdarza, więc rekomenduję Ci mocno wdrożyć taki system w swojej firmie. Do zobaczenia, cześć!